Hej wszystkim, z tej strony Attaccama i nie wiem dlaczego, ale kamerka chyba coś nie tak, no nieważne. E, witam Was w kolejnym odcineczku na moim kanale, jest to omówienie kolejnej środowej aktualizacji. No i co w tą środową aktualizację zostało dodane? Otóż na tęczowym disco możesz wszystko. E, tak. Hej, kolorowy tęczowy festiwal powraca, a wraz z nim elektryzująco odświeżająca dyskoteka. Przygotuj się na całą noc na parkiecie. Przetańcz całą noc. Z przyjemnością ogłaszamy, że dyskoteka Fortu Pinta została otwarta. Przygotuj się na dzikie tańce w rytmie muzyki przygotowanej przez D J-a Kai. Odświeżyliśmy nie tylko imprezę, dodaliśmy parę porywających tańców dla Twojej postaci. Uwaga, to nie wszystko, to dzięki Tobie i reszcie graczy udało nam się e, muzycznie poczarować. Otrzymaliśmy całe mnóstwo świetnych utworów, które będziemy odtwarzać w trakcie dyskoteki na zmianę z bitami D J Kai. Okej, y, można na Spotify sobie posłuchać tej muzyki. I wiesz co, żeby impreza się nie nudziła, co tydzień będziemy zmieniać utwory, więc każda dyskoteka będzie świeża. No dobra, powrót tęczy. Mia powróciła, ale tym razem bez balonu. Jest tak zaciekawiona zaktualizowaną dyskoteką, że nie ruszy się z Jorviku. Znajdziesz ją na plaży Fortu Pinta. Zmiana krajobrazu nieco zdezorientowała naszą podróżniczkę. No dobra, pojedziemy, zobaczymy. Wyraź siebie. Ulepszyliśmy emotikony postaci, dzięki czemu twój awatar może wyrazić ciebie jeszcze lepiej, niezależnie od tego, czy jedzie na koniu, czy podróżuje pieszo. Wait a minute. Witaj na czacie. To, kto zobaczy twoją wiadomość, określa pięć trybów. Powiedz znajomy, globalny, no to wiemy. W ogóle zmienił się ten czat. Dobra, to ja chcę na mojej grupie i na przykład mrugnięcie. <gasps> Wow! Ej, fajne! Ej, mega! Patrzcie to! Nasza postać... Co? Nasza postać wygląda trochę jakbym... Mm, no dobra, ale ej, spoko. Ukłon, no dobra, a oklaski? Czekajcie, niesłuchanie. Nie, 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 nie. A oklaski pokaż. Jej! A na przykład złość? Dobra, dobra, dobra. A na przykład jakbyśmy zrobili płacz, to czy będą łzy? Aha, nie, bo ona zamyka oczy. <laughs> Nie, w ogóle ja muszę sobie moją postać troszkę zmienić i teraz upodobnić do mnie, ale już e, nie tutaj, nie brnąc w cały ten temat tej dyskoteki, pojedziemy sobie po prostu do Fortu Pinta i pogadamy trochę o koniach, które będą dodane do końca tego roku, e, czyli o nowych konikach, Pegazie i mm, jakimś jeszcze. Tutaj na Instagramie e, S S O dodało właśnie, jakie będą miały maści i, i właśnie je Wam wkleję. E, o ile nie zapomnę, trzymajcie kciuki, żebym nie zapomniała.
I no, w sumie ciekawie, bo Pegas... Więcej w Moorland. Naszym celem jest ulepszenie wczesnych doświadczeń z gry, poprawienie sposobu opowiadania fabuły. Kontynuujemy mniejsze aktualizacje, tym razem dodaliśmy kolejne podstawowe zadanie i sprzęt do stajni Moorland. Znajdziesz je w sklepie Bobcatów, w, główny, w głównych sklepach z ubraniami. O nie! Ja chcę to zobaczyć. Modernizacja wyposażenia. Będzie mógł używać większej ilości przedmiotów w grze, ponieważ zmodyfikowaliśmy do niego nie możemy się doczekać tych wszystkich zdjęć i przeróbek uwieczniających kolejne stroje. Hmm. Ciekawe, ciekawe, nie powiem. Tu w sklepie, tak? Ej! O! O! Ładne! To jest ładne! Ten czaprak jest ładny. Ile ja mam starcoinsów? trzysta dwanaście. Kurczę, powiem wam, że to wygląda naprawdę całkiem spoko. Te bryczki, no bryczki to jak bryczki, ale to na przykład kupuję i to też totalnie kupuję i ubieram mojego konia na różowo, bo, bo tak. Mogę, no w tych kurtkach właśnie to jest takie dziwne, że ta nasza postać wygląda tak dziwacznie. To też jest ładne, ale ujeżdżeniowe chyba bardziej. No nie wiem, tak, te krót, ten krótki rękawek też spoko, za pięćdziesiąt pięć, a w sumie wezmę, żeby mi pasował, a co? <laughs> No dobra, jesteśmy na różowo. Przed chwilą byliśmy na niebiesko, ale spoko, fajne, dobra. <clears throat> W następnym tygodniu w jorwickich legendach można znaleźć wzmianki o dwóch koniach kontrolujących pogodę. Czyli będą one w przyszłym roku, będzie um, koń burzowy. No będzie to ciekawe, nie powiem. Zastanawiałam się, jak oni zamierzają ogólnie ogarnąć te koniki, żeby właśnie to jakoś tak działało, w sensie, bo te skrzydła mogą troszkę przeszkadzać, no wiecie, to jest jednak... No nie zrobią chyba takich mini skrzydełek, wiecie, takich tiny, tiny. Raczej jak już zrobią, to coś takiego konkretnego. Także no zobaczymy. Dobra, my sobie jedziemy do Fortu Pinta i widzimy się na miejscu. Dobra, tu się już zaczynają jakieś balony z tego co widzę. Więc prawdopodobnie będziemy musieli zjechać tam na dół. Oho, tutaj w dyskotece. Ja muszę najpierw to zobaczyć, sorki, ale po prostu jestem mega ciekawa. Nasza stara dyskoteka ucie... Jeju, ale się muli wszystko. A, no i właśnie wróciły te koniki, które były. Ja go mam. Tego akurat mam. Bardzo mi się on podoba. I tego chyba też mam na drugim koncie. Oba są prześliczne. W ogóle ja kocham dzikuski. Kocham ich mimikę, kocham wszystko, co z nimi związane. Także są cudowne. Okej, dobra, konie tu nie mogą wejść. <clears throat> Ale ja sobie najpierw wejdę tutaj, bo za bardzo mnie ciekawi ta dyskoteka i w ogóle szok, że... Ej! Fajnie to wygląda! Patrzcie.
I teraz patrzcie to mrugnięcie. Ja, ale, ale super. No nie mówcie, że nie. Totalnie. To wygląda ekstra. Ja cię. Dobra, ja zrobiłam parę fotek, bo mega. Tu w ogóle można usiąść sobie? Można sobie usiąść. Czyli można sobie posiedzieć i tak ten. Spoko! Ładnie, tak bardzo modernistycznie. A tu można usiąść? Ej, można! No trochę jesteśmy za duże na to krzesło, ale no dobra, można. Mam tu takie przyjacielskie zawody. Każdy chce udowodnić, że się lepiej rusza. Stawiasz czoła temu wyzwaniu? No, tak. Okej. Czekajcie, powiem wam, że ta aktualizacja jest mega. O kurde. Chciałabym się skupić na tym, jak ona tańczy, ale nie mogę za bardzo. No właśnie, bo wtedy... No dobra, zrobiłam to? Bo ch- ja chciałam popatrzeć na ruchy, ale to było super! Masz w oczach disco duszę. Mogę tu tańczyć? Jak się tu tańczy? Chyba nie można jeszcze tańczyć. Czekajcie, co to, czy to daje... No nie, no chciałabym ogólnie potańczyć, ale to prawdopodobnie dopiero w ten, w sobotę będzie można. No nic, jedziemy teraz sobie zobaczyć. Ej, spoko się ta nasza postać rusza, nie ma, nie ma co narzekać. Ja w ogóle chciałabym pojechać do fryzjera. I nie wiem, czy u fryzjera ja mogę ubrać swoją fryzurę. E, że muszę kupić jakąś, czy mogę ubrać swoją, bo chciałabym się przebrać troszeczkę, e, bardziej upodobnić moją postać do mnie. E, więc, o tutaj, nie, to są dredy, to niekoniecznie. No właśnie i tutaj mm, pokaż posiadane. O, może zmiana fryzury. Czy ja mam tutaj jakieś takie mega długie? Mm, tylko takie, one są chyba najdłuższe. Dobra, niech będzie. Powrót, wyjście. No, powiedzmy, ja mam takie dotąd teraz, ale dłuższych nie ma na razie, więc zostawmy to, co jest i pojedźmy sobie teraz do tych balonów, które tam czekały na nas. To jest ciekawe, w ogóle to jest mnóstwo balonów. Fajnie, w ogóle fajna ta, ta, podoba mi się. Cześć, psiaku.
Aha, bo tu są te tęczowe pieski. trzysta pięćdziesiąt. No już nie mam niestety Starcoinsów. <clears throat> Cześć Lilian, zaskoczyłam Cię? Nie ma szans, że przegapię otwarcie odnowionej dyskoteki. A jeśli przy okazji mogę zobaczyć D J A, D J-a Ka-, Kaja? No błagam. Przeszłam się po terenie święta. Wiesz, że na plaży i przy dyskotece można się nieźle zabawić? Tak jest. Niestety zgubiłam trochę sprzętu, kiedy byłam na spacerze. Udasz się na teren święta i się rozejrzysz. Brakuje mi pięciu przedmiotów. Mhm. Ale mamy oznaczone na szczęście, gdzie to jest. Dobra. Puszkę zgubiłaś? No dobra. Ej, bo tutaj są jakieś takie ciekawe rzeczy. Ło! Aha, dobra, to chyba było w zeszłym roku, bo ja to mam, widzę. No tak. Ciekawe, czy będzie można coś zbierać, bo zazwyczaj, słuchajcie, tutaj te rzeczy są ładne bardzo. Za jakieś żetony czy co. O, ten jest jak taki dziergany. Ej, ładny. Ten sweterek jest taki śliczny, no ale nie sweterek na lato. Ej, mega! Podoba mi się strasznie. Dobra, ja muszę sobie doładować starcoinsy. Wiem, że były podwójne, ale no. E, I to chyba wszystko. Tutaj jest jakaś taka dyskoteka. <clears throat> Co my tu mamy? Czekajcie, bo szukam. A, dobra, tu widzę. Kurczę, fajnie tak na plaży. Proszę, proszę, to kompas, y, Miki wskazuje tańczącego kraba. Ciekawe, czy próbuje wejść na parkiet. Co? Kraby! Ej, było coś z tym, że właśnie ktoś już miał te kraby. Ciekawe. Może my je dostaniemy w końcu? Oho, kto to jest? Aha, to luneta Miki. No fajnie, tylko że ja nic nie widzę. Ciekawe, czy używała jej, żeby lepiej się przyjrzeć nowym kolczykom w kolorowych kokardach. Aha, bo ja myślałam, że to jest jakaś postać. <laughs> Dobra, no nic, never mind. E, ja nie wiem, ile mam z ilu, ale trzeba jechać chyba dalej, bo z tego, co widzę, no pokazuje nam trochę dalej. Więc pojedziemy na teren święta, czyli prawdopodobnie, no, generalnie gdzieś tam do góry na tą dyskotekę. Mogłam jechać tamtędy, no ale już trudno, pojechałam tutaj. Mega ciekawe. Tęcza raczej, w sensie jak wejdziemy do tego balonika, to pewnie wszystko będzie wyglądało dokładnie tak samo i będzie, no te same rzeczy będą po prostu do robienia. <clears throat> Tak mi się wydaje. No ale zobaczymy jakieś książki. Dobrze. I co tutaj jeszcze mamy? Tak randomowo w ogóle porozrzucała sobie te rzeczy. Dobra. To i co jeszcze?
Czekajcie, no nie wierzę, że ona wchodziła do wieży. No właśnie, jakiś lampion? Jeju, fiord pierwszej generacji, jak ja zazdroszczę! Z zazdrością patrzę. Miałam na moim koncie tym, który mi zablokowali. Flip. Dobra, czyli mamy warunki spełnione. Spoko. Jakże warunki spełnione, to teraz możemy wrócić tam, ale wrócimy sobie chyba tędy, bo będzie nam dużo szybciej. I teraz nie wiem, czy chcę szukać tego konia i go brać, czy chcę potrenować tego aktualnie, którego mam. Wydaje mi się, że chcę chyba tego, którego mam aktualnie, bo tam, na tamtym trochę pojeździłam. A czy on jest jakiś super, super? Dziękuję, Lilian. Potrzebuję lepszej torby. Przynajmniej można uznać, że cię oprowadziłam po terenie święta. Może się zobaczymy na paradzie. <clears throat> No ale można chyba tu wjechać, co? Czy nie? Co jest? No dobra, i co dalej? Mm. Czyli my tutaj nie możemy wejść? Czy możemy? <laughs> Bo ja nie wiem. Nie wiem, no chyba nie możemy wejść. Chyba że ona stoi też w Moorland, ale no nie wiem, dziwne to trochę. Aha, czy udało mi się załapać na paradę? Po co to? Użyj przedmiotu wiadro. Po co? Ja bym chciała wejść na teren tego święta. W sensie balonem, sium, do góry. Czy nie można wejść? Czekajcie. Czyli nie można. Dobra, słuchajcie, to jest totalnie mega dziwne, że nie możemy wjechać tym balonem tam na górę i że to wszystko, jeśli chodzi o tą aktualizację, tak naprawdę. Jestem trochę w szoku, szczerze mówiąc, no bo naprawdę liczyłam na to, że będzie można już zacząć tam robić te zadania, ale no co, zrobiliśmy jeden taniec w dyskotece, znaleźliśmy jej rzeczy i to wszystko? No aż dziwne, naprawdę aż dziwne. Tutaj też jest sklep, ale to jest ten sklep z plaży. Nie wiem.
Nie wiem, czekajcie, czy ewentualnie można wejść sobie na parkiet i zatańczyć chociażby? Bo mm, no chyba nie. <laughs> Nadal nie. Albo ja czegoś nie widzę, no ale nie wydaje mi się, żebym... <clears throat> Czyli ani nie można sobie tu potańczyć, ani nie można lecieć tym balonem do góry. Można czekać na paradę i to wszystko. To jest cała aktualizacja. Ale jestem w szoku. Ja naprawdę byłam przekonana, słuchajcie, że to teraz będzie można lecieć już do góry. No skoro dali już ten balon, no to... <clears throat> No nic. Yy... Dajcie znać, co wy myślicie o tym wszystkim. Ja tymczasem kończę nagrywanie. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, komentarz i subskrypcję. Bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiam i nadal jestem w szoku. Trzymajcie się. Bye!